I'm going down to South Park, gonna have
Co można zrobić z South Parkiem? No na przykład polską wersję. Rozpoczęli właśnie zdjęcia. Nasz korespondent wrocławski Bojar Dawid znajduje się na planie. No teoretycznie można zrobić wszystko, jako że wszystko w serialu się zdarzyło. Jednocześnie, mimo tego, że struktura serialu, mimo osadzenia jej w inokolorackim górskim miasteczku, o przyjaznych twarzach tak, cnót pełnych bez żadnej żądzy, pozwala na szaleństwo. Jak choćby zrobienie prezydenta z pana, pani, pana Garrisona,
I don't give two shits about a treaty. You're a Polish midget.
czy skopanie brata Johna przez myszkę Miki. To był bodajże mój pierwszy <laughs> obejrzany odcinek w ogóle. To jednak gry wymagają pewnych ram, gatunku, rozgrywki. Fabuła jest zapewniona, tylko jakoś w to grać trzeba. Dlatego też przez lata nikt za bardzo nie wiedział, co z tym fantem zrobić. I South Parkowe gierki majtały się między jednym a drugim, nie znajdując zbytnio żadnego stabilnego gruntu, aż wreszcie nie trafił się Obsidian. Dziki byki, me kochane. Matt Stone i Trey Parker zdążyli przez te osiem wiosen od startu emisji wyrazić kilkukrotnie swoje zamiłowanie do gamingu. W odcinkach Guitar Hero, Gym Pokémon, Make Love Not Warcraft, zrealizowany przy udziale Blizzarda, Go God Go, o tym jak Cartman zamraża się, aby się obudzić w sam raz na premierę Wii, a nie czekaj. Budzi się w dwa tysiące pięćset czterdziestym szóstym, w świecie całkowicie zdominowanym przez odłamy ateizmu. Cholera jasna, nie cierpię, kiedy mi się to przytrafia. Twórcy sami się zwrócili do Obsidianu gdzieś w dwa tysiące dziewiątym, będąc fanami ich poprzednich gier, takich jak Call of Duty Modern Warfare oraz Parappa the Rapper, i będąc hejterami poprzednich gier z South Parkiem.
Tak naprawdę to nie.
W wywiadzie z New York Times Parker powiedział wprost: były to tytuły, których wydawcy wykupili licencję na ekranizację South Parka i naklejali logotyp na co popadło. Pamiętacie Simpsons Skateboarding? Simpsonowie jeżdżą na desce? Albo wrestling? Był, był wrestling z Simpsonami. Jakość tych gier była tak wysoka, że kiedy Stone i Parker mogli się poszczycić większym autorytetem aniżeli chwilową popularnością, stwierdzili: nie mam bata, <laughs> tym razem robimy coś swojego, panujemy nad tym. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. South Park rozpoczyna emisję na Comedy Central. Serial to taki banger, że właściwie to on jest powodem, dla którego dzisiaj nadal pamięta się o tym kanale. Twórcy w trakcie negocjacji ze stacją uzgadniają produkcję odcinków jeszcze do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego oraz zrobienie filmu kinowego. Miasteczka South Park. U nas darowali sobie przymiotniki.
Chwila. Czy to nawiązanie do Twin Peaks? Acclaim kupuje prawa do gier South Parkowych i zleca ich stworzenie jednemu studiu, Iguana Entertainment. Turok? Turok dwa? Batman Forever the Arcade Game? Ickis Wrecking Balls? Mówi to panu coś? Studiu, któremu przydarzyło się to samo, co zespołom takiego Rockstara czy Ubisoftu. Przemianowano go potem na branding właściciela. Acclaim Studios Austin. Siostrzyczką w tym zestawieniu Trójca Świętowego jest South Park, czyli wydana niewiele, bo pół roku przed premierą filmu najdudniejsza strzelanka, jaką widzieliście. Kometa spadła na ziemię, miasteczko zalały fale mutanci Hindyków, zombie mieszkańców, obcy, roboty, zabawki, a nasza czwórka na potrzeby F P S-a zamieniona w pyzy bierze się za oczyszczanie miasta. Wiecie, jak w serialu, w którym jest śnieg. Ciągle. Będzie to idealne na gwiazdkę. Sprężajcie się tam, ta jasne. A przy okazji róbcie jednocześnie tego Turoka dwa. Fajnie będzie? Fajnie będzie. Jakim cudem Acclaim zbankrutował w dwa tysiące czwartym roku? Kompozytor Darren Mitchell zdradził, iż Acclaim wymusiło na devach porąbane terminy, byle tylko zdążyć na grudzień, mimo że do premiery filmu jeszcze trochę zostało. Wskutek czego ekipa musiała korzystać z tego, co miała. Jedyny silnik, na jakim dobrze się znali, był ten od Turoka. Stąd też pójście w strzelankę. Nawalamy śnieżkami, balonami z wodą, a potem na prędce skleconymi pistoletami w coraz to kolejne hordy. Nawet jeśli są jakieś pistolety. Pistolety zaś są wyłącznie narzutki i tego typu amunicję, bowiem w czasie produkcji wydarzyła się jedna z wielu strzelań w amerykańskich szkołach, konkretnie w Jonesboro w Arkansas. Comedy Central nie zgodziło się na koncepcję dzieciaków, które do siebie strzelają na boisku szkolnym czy innym placu zabaw, zważywszy, że w grze miał się znaleźć potem mocno okrojony multiplayer. Broń zamieniono więc na taką bardziej nieszkodliwą. Niestety też serial wtedy dopiero raczkował. Pierwszy sezon jeszcze się nie skończył, więc ekipa nie miała za bardzo materiału do inspiracji. Niesamowicie ekscytująca to produkcja z produkcyjnego głównie punktu widzenia. Wersje na P C i PlayStation dostały kiepskie recenzje ze względu na kiepską grafikę czy powtarzające się brzydkie odzywki postaci. Nie tylko chłopców, ale i indyków. Jezus Maria, tego się słuchać nie da. I choć wersja na Nintendo sześćdziesiąt cztery nie jest znacznie okazalsza, to jednak z uwagi na dobrą znajomość konsoli przez Iguanę udało im się choć sprawić, aby w przeciwieństwie do tych wersji, gdzie nic nie widać, na tej było widać, czego nie widać. A i to naprawdę imponujące, ścisnąć ponad siedemnaście minut nagrań w kartridżu o maksymalnej pojemności sześćdziesiąt cztery megabajtów.
Na P S jeden jakość audio jest porównywalnie przyjemna co zapach porannego oddechu. Siostrzyczką nieco starszą jest South Park Chef's Love Shack, już studia Acclaim Studios Austin, czyli rzecz powstała na fali popularności teleturniejów na domowe konsole. Było ich tak dużo, że kiedy się szuka jakichś retroprodukcji na P S jeden, to szukając ofert od najtańszych gier, parę pierwszych stron zajmują piłka nożna, bilard oraz te programy. Milionerzy, You Don't Know Jack, pełno. A że i Mario Party zjawiło się gdzieś w dziewięćdziesiątym ósmym, na jego zysku też chciano uzyskać. Miłosna chatka szefa otrzymała formę teleturnieju emitowanego na publicznym kanale miasteczka. Z jakiegoś powodu South Park ma własny kanał, ale okej. Zamiast walczyć z jakimiś indykami, robimy coś znacznie bliższego oryginałowi, czyli odpowiadamy na ironiczne pytanie o popkulturę, okazjonalnie wykonując banalne minigry. Dostarczamy pizzę, skaczemy za spadochronem, odganiamy owady. Bo to się kojarzy z South Parkiem, zdecydowanie. Deweloperzy darowali sobie kulinarne inspiracje i postanowili tym razem odtworzyć wycinankowy styl serialu w Paincie. Choć wygląda to czasem pokracznie, złożone na szybko, podobnie jak minigry, to na szczęście nie powtarza błędu gry Władcy Much Wrzód na dupie i nie tworzy demonów z piekła. Rok dwutysięczny. Ludzie świętują nowe tysiąclecie, mimo tego, że to pojawi się dopiero za rok. Świat się nie rozjebał, yeah! Masz nowa gra South Park, wyścigówka, bo Mario Kart jest popularne. Masz, graj, graj! Na tym etapie końca dobiegał trzeci sezon, a samo Acclaim zorientowało się nieco, iż głupio rzucać swojemu najpotężniejszemu wojownikowi takie ochłapy. To też oddział w Austin zajął się Turokami oraz baseballem. Ostatnią park południową grą Acclaim, South Park Rally, w siedem miesięcy, na gwiazdkę oczywiście, ogarnęło Tantalus Interactive. Później odpowiedzialny za Men in Black dwa, Alien Escape czy SpongeBob SquarePants Yellow Avenger. Ściganie się po miasteczku wydaje się spoko pomysłem. Przy trzecim sezonie zdążyło się już rozbudować, lecz raczej gdyby to ściganie istniało w formie minigry w jakimś większym tytule. No bo gdzie w tym South Park? Satyra na rzeczywistość objawia się nie w treści, a w samym fakcie istnienia tych produkcji. Te trzy gry to rodzaj gier, z których Parker i Stone sami zrobiliby sobie jaja. Nie wiem, robiąc odcinek o tym, jak Pasja Gibsona dostała własną grę. Cała droga krzyżowa to quick time eventy. Były to tytuły, jakie zwykle się robiło. Drzewiej, gdy każdy serial czy film dostawał swoją grę. Jaś Fasola ją dostał, ale to już temat na żaden materiał. Czyli jakaś bieda strzelanka, bieda minigry, bieda ścigałka. Jakimś cudem każdy opierał się na sile Nintendo. A skoro mowa, w tym samym okresie co produkcja South Parka z dziewięćdziesiątego ósmego tworzono także wersję na Game Boy Color.
Co udowadnia choćby reklama w Nintendo Power, zapowiadająca wersję na N sześćdziesiąt cztery i Game Boya. W platformówce Stanem, Kylem i Cartmanem mieliśmy rozwiązywać zagadki. Każdy umiałby co innego. Stan byłby najbardziej gibki, Kyle skoczny, a Cartman oferowałby to samo wsparcie, co to, które daje mi ta kanapa. Twórcy serialu, na krótko przed wysłaniem gry do Nintendo, mieli uznać, że to jednak konsolka skierowana do dzieci przede wszystkim, więc lepiej by się przypadkiem na to nie nadziały. A na Nintendo sześćdziesiąt cztery powstało trochę strzelanek, na Game Boya mniej, a że sporo już stworzono, żal było całkowicie usuwać prototyp. To, że grę odnaleziono po latach, nie jest najciekawsze, tylko to, do czego wykorzystano kod źródłowy. W Europie wydano skleconą z asetów grę o pszczółce Mai, zaś w Ameryce o bliźniaczkach Olsen, South Parka. Siła recyklingu. U Mai nadal można znaleźć pozostawione sprite'y oraz takie same hasła do poziomów. Drugą produkcją, także tworzoną w międzyczasie, miało być A Week in South Park twórców Sanitarium. Tak, Sanitarium. O tej wiemy niewiele. Jedynie to, iż rzecz miała stylem przypominać serial, gatunkowo opierać się na przygodówkach point and click, zaś rozgrywkowo, tak samo jak projekt na Game Boya, na rozwiązywaniu razem problemów. W pierwszej misji mieliśmy pomóc Pipowi w znalezieniu robaków na szkolny konkurs naukowy, w którym nagrodą jest najnowsza gra z Terencem i Filipem, najukochańszymi Kanadyjczykami od czasów Ryana Reynoldsa i Justina Biebera. W przeciwieństwie do Chef's Love Shack, gdzie ciężko, ale jakoś udało się okiełznać ograniczenia Nintendo sześćdziesiąt cztery, tak to miało wyjść jedynie na P C-ty i PlayStation, z uwagi na masę muzyki czy nagrań dialogów. Całość miała się składać z siedmiu odcinków, te zaś na czterdzieści godzin zabawy, ale cóż, słuch o tym zaginął. Na ten moment jedynym dowodem na produkcję są stare newsy. Acclaim dało sobie spokój z South Parkiem i przez prawie że dekadę nikt nie wydał żadnej ekranizacji animacji. Nie wydał, choć taką tworzono. W dwa tysiące piątym Bass Monkey Software, ludzie odpowiedzialni głównie za pomoc przy portowaniu niektórych Tomb Raiderów, współtworzyli faktycznie Anniversary. Otrzymali zlecenie na adaptację South Parku od Ubisoftu. Wpadli na pomysł na coś inspirowanego G T A oraz inspirowanym G T A Simpsons Hit and Run, tylko z mniejszą ilością jazdy. Dzięki Bogu. Wreszcie coś, co jakoś wykorzysta potencjał tego miasta. A i korzystanie sobie z cywili, kopanie ich, mordowanie, jeżdżenie jak matą jest wpisane w D N A G T A, jak i South Parka. Tym bardziej, że gra miała nieco bardziej dostosowywać się humorem do oryginału. W odkrytym w dwa tysiące piętnastym przez Happy Orange Gamera zestawie deweloperskim pierwszego Xboxa skryty był build gry, A w nim misja, w której Cartman, aby móc wziąć udział w paraolimpiadzie, jedzie do szpitala psychiatrycznego, udaje chorego, obrywa prąd, tak, tak jak w serialu, dokładnie. Problem w tym, że Buzz Monkey dostało tę robotę głównie dlatego, że nikt inny nie miał za bardzo czasu się tym zająć. Ono natomiast nie miało zbytniego doświadczenia w tworzeniu gier o tak sporym rozmiarze. Studio motało się między pomysłami, co i rusz wpadało na nowe. To oprzemy grę na, nie zgadniecie, zagadkach. To na ekranie będzie widoczna cała czwórka, pomiędzy której członkami będzie się można przełączać. To miasto będzie zasypane żartami, odwołaniami. Nie pomagał kierownik zasypujący pracowników prośbami po godzinach. Na ostatnią chwilę. Przez to produkcja stała się chaotyczna i po dziesięciu miesiącach prac wyciągnięto wtyczkę z kontaktu. Co potem? Kolejna posłucha. Aż do dwa tysiące dziewiątego. dziewięć lat po ostatniej Park Południowej grze na Xbox Live Arcade pojawiło się Let's Go Tower Defense Play autorstwa Double Six oraz Microsoft Game Studios, stanowiące pierwszą pełnoprawną ekranizację tego uniwersum. Parker, Stone, deweloperzy wszyscy psioczyli na jakość wydanych dotychczas gier, dlatego też duet uczestniczył w pracach nad grą od samego początku. W dwa tysiące siódmym roku założono South Park Digital Studios, parające się wszystkim co South Parkowe, a do tego wykraczające poza sam serial. Studio pomagało w tworzeniu asetów, pisaniu scenariusza czy nagrywaniu muzyki autorstwa kompozytora serialu, Jamiego Dunlapa. Miało się czuć, że to te same postaci i taki sam humor. Tytuł wydaje się dziwny, nieco robotyczny, ale pasuje, bowiem miał oddać feel japońskich seriali, których odcinki często miewają takie losowe nazwy. Losowy epizod Dragon Ball Super. Yy... O, e, bez litości poczwórna fuzja kontra połączone siły wojowników Wszechświata Siódmego. South Park, ruszajmy! Zabawa w obronę twierdz! A to któryś tytuł z kolei, bo pierwotnie gra miała się nazywać Suck My Balls. Potem Snowballing, wiecie, żeby nadal...
Ruchaj.
Potem jeszcze Baru Baru Suki Suki. Wymyślili też Tomasz Hajto przejechał bab.
Słuchaj, słuchaj.
Jeden z achievementów nazywał się Głupia rozpieszczona kur... A pamiętacie Chili? Wiecie? To z rodziców Tenormana? Chłopak, nie dziwota, kompletnie oszalał w Tenorman's Revenge oficjalnie. W ramach zemsty za zabicie jego rodziców, zjedzenie jego rodziców oraz oczernienie na oczach Radiohead posuwa się do grzechu ostatecznego. Kradzieży dysku z Xboxa Cartmana, na którym miał zapisane L A Noire. Okej. Oraz Arkham City.
Kevin. Chłop ucieka przez portal do roku dwa tysiące pięćset czterdziestego szóstego. Kolejne odniesienie. Gdzie chłopaki napotykają armię roborudzielców. Zjaranego Tauliego. Paskudny level design. Pana Hankeja świąteczną kupę. Zdemonetyzują na tym materiał. Świętego Piotra oraz człowieko niedźwiedzio świnie. Niestety rzecz cierpi na to, co Let's Go Tower Defense Play, czyli losową zbieraninę asetów, które same w sobie niby są żywcem wyjęte z serialu, czy pod niego stworzone, niemniej całościowo wygląda to cholernie niechlujnie. Pusto. Wsparcie twórców, humor pomogły obydwu dziełom. Jednak na arcydzieło trzeba było poczekać jeszcze z dwa lata. South Park Pinball. Nie no, kijek prawdy. Choć cyfrowe odtworzenie ostatniego automatu Segi jest tyleż ciekawe, ponieważ jest jedyną południowy parkową grą z kategorią od dziesięciu lat. To jest jedyna gra South Parka, która ma tak niską kategorię. Wywalono wulgaryzmy i żarty godne Fame M M A. Kijek, jak i późniejsze The Fractured But Whole zasługują na osobne, obszerniejsze materiały. Choćby z uwagi na to, że w przypadku tego drugiego nie uznaję innej nazwy niż podzieleni, ale zżyci. Jednej z propozycji w konkursie urządzonym przez polskiego wydawcę. Zwycięskim tytułem tak naprawdę było W tył ku akcji. Też kapitalne. I wyrzucone za okno w ostatniej chwili. I to w tak ostatniej, że w sklepach tytuł nadal wisi. Sprawdźcie sobie na PlayStation Store. A zasługują, bo są to wreszcie gry stojące dla mnie na tej samej półce, co niektóre odcinki serialu. To są gry, gdzie zjednało się wszystko. Sensowna fabuła, bezczelny, ale prześmieszny humor, sprytne wplecenie nawiązań popkulturowych w rozgrywkę i sama rozgrywka. To J R P G z prawdziwego zdarzenia, który broni się jako gra, a nie tylko jako coś losowego z o, naklejoną etykietką South Park Reserved. O ile w przypadku wcześniej wymienionych produkcji trzeba nieco usprawiedliwiać granie w nie tym, albo to South Park, albo w końcu wypuścili grę South Park. Jakąkolwiek, to South Park! Nawet jeśli nie zna się oryginału, to jest szansa, że jeśli załapiesz te dowcipy, spodoba ci się rozgrywka i tak będziesz się cudnie bawić. Od tego dwa tysiące siedemnastego zdążyła się pojawić jeszcze jedna ekranizacja w dwa tysiące siedemnastym. Phone Destroyer studia RedLynx, twórców serii Trials. Mobilna strategia z elementami karcianki, gdzie ponownie jako dekiel The New Kid mamy pomóc w rozstrzygnięciu, kto wygra dziecięce starcie kowbojów z Indianami. Skąd karcianka? Ano postacie dobieramy sobie poprzez karty. Co postać, to wiele wariacji. Co wariacja, to różne zdolności. Rzecz jasna, karty można kupować za pośrednictwem mikrotransakcji, co też ma wpływ na zakończenie. Jeśli gracz nie wyda kasy, dzieci będą rozczarowane, bo tyle się ludzie narobili nad grą w reżyserii Treya Parkera, co on jeszcze to wyreżyserował? Jeśli gracz wyda trochę, no spoko, Miło? Jeśli wyda sporo, dzieci się ucieszą, a Kyle powie ci, żebyś się leczył, bo to podchodzi pod uzależnienie. Co ciekawe, gra do tej pory jest wspierana, choć czwartego listopada na fanpage'u ogłoszono wrzucenie ostatniej serii kart do kolekcji, co wskazuje na rychły koniec i zanikającą popularność. Jakby wow, pięć lat! Zwłaszcza, że to Ubisoft. Wydawałoby się, że dawno to sobie darowali, ale ta strategia uszła mi uwadze. I tak mi zostało do tego roku. Kto w to gra, niech napisze w komentarzach. I takich nie przeczytam. Co nowego na horyzoncie po tych pięciu latach? Duet podpisał umowę z Viacom C B S na ponad dwadzieścia tysięcy złotych, na mocy której zrealizują osiem nowych odcinków, pół filmu oraz jedną nową grę wideo. Na ostatnim T H Q Nordic Digital Showcase na samym końcu zapowiedziano, że powstaje kolejny interaktywny Souch. Nic o gatunku, o dacie premiery. Jedynie, że ma to być trójwymiarowe, co pasuje do pierwotnych planów na Kijek Prawdy. Pragnęli R P G z open worldem w stylu Skyrima. Make Love Not Warcraft się nasuwa? Co oni znowu knują? Czy znowu to zrobi Ubisoft? Oby nie. Dzięki za uwagę i na razie.